Wszystkim, z tej strony thalas. Dzisiaj po takiej małej nauce tutaj troszeczkę postaramy się zagrać w sposób taki, iż będziemy próbowali robić tutaj gambit hetmański mianowicie. Więc w tym momencie będziemy tutaj otwierali pole. Jak sami możecie zauważyć, blokujemy już sobie tego piona. Nie podejrzewałem akurat, że będzie tutaj włożony skoczek, aczkolwiek, aczkolwiek tutaj nie o tego skoczka tutaj nam chodzi, prawda? Chodzi nam o to, żebyśmy mogli tutaj jak najszybciej właśnie raszować tutaj naszym gońcem na najróżniejsze pola, które tutaj są, żebyśmy mogli z tym obcować. Po teraz, jak dobrze widzimy, nie pójdzie ten skok na wymianę tutaj najprawdopodobniej za tego piona, gdyż tutaj już w tym momencie pion jest broniony. Wiem, że do takiego tutaj gracza jak Marianczello jest mi daleko, daleko i jeszcze raz daleko. Aczkolwiek teraz zrobiliśmy właśnie ten ruch, który tutaj zamierzałem, prawda? Który zamierzałem. I postąpimy teraz oto tutaj w jaki sposób. Mianowicie teraz przejdziemy oto właśnie tutaj na tę oto pozycję i najprawdopodobniej będą tutaj próbowały się bronić tutaj właśnie białe, ale to dopiero za chwilę. Teraz liczę na to, iż będzie tutaj właśnie wymiana, ale jeszcze się o tym przekonamy. Na razie ustawiamy sobie defensywę w postaci tych trzech pionów, które są tutaj. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie strona jest chess kropka com, ale tutaj widzę zupełnie inne zagranie, którego jeszcze tutaj nie zdołałem się nauczyć niestety. Teraz mamy małe zamknięcie, ale, ale małe zamknięcie wcale nie oznacza, że będzie to coś złego. Możemy wjechać skokiem, jak równie dobrze możemy tutaj właśnie próbować w ten sposób oto bronić, ale to dopiero za momencik. Więc pierwsza sprawa, którą teraz będę robić, to przejdę tutaj po to, żeby troszeczkę postraszyć właśnie tutaj e, tym, że mogę coś zrobić. Prawdopodobnie zostanie wystawiony tutaj pion, co będzie jak najbardziej tutaj słusznym zagraniem, jeżeli chodzi o obronę. Aczkolwiek, aczkolwiek my później cofniemy się i wystawimy pionka tutaj. A jednak nie, jednak nie. Tutaj widzę zupełnie innego rodzaju tutaj zagranie będzie stosowane, więc tutaj będą stosowane, jak widzę, skoczki. Skoczki, skoczki, skoczki. Okej, dobrze, to zrobimy to w ten oto sposób, że tutaj po raz kolejny, jak widzicie, postaramy się sprowokować w jakiś sposób naszego przeciwnika i spróbować go zaszachować. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie musiał wtedy już na samym starcie uciekać tym królem. Aczkolwiek bolączką będzie to, że być może tutaj będzie jakaś próba. Jeżeli ten skok nie wykona żadnego ruchu, prawda, to w tym momencie, jeżeli nie wykona żadnego ruchu, my niestety nie będziemy mogli już tym hetmanem tutaj właśnie szachować króla. Więc teraz kwestia jest, co będzie próbować? Zbić, ale wtedy traci skoczka, prawda? Więc jest to całkowicie bezsensowne posunięcie. Możemy również spróbować tutaj w tym momencie podbić i wtedy dopiero zacząć powoli rozwijać swoje figury. Ale to już będzie kwestia na to, co będzie działo się za chwilę. Nie będziemy tutaj próbowali za dużo kombinować, jak widzicie. Zatem wstawiamy tutaj po prostu pionka i tym samym atakujemy, jak widzicie tutaj, więc jedyną opcją jest to, aby wziął pionka. Ale wtedy my bierzemy tutaj. Albo też można właśnie zastosować taką oto tutaj rzecz. Ok, dobra. I teraz kwestia będzie przedstawiała się następująco. My w tym momencie możemy zrobić wymianę hetmana za hetmana. Pójdziemy na to, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie wymiana hetman za hetman. Następnie skoczek skoczy tu, najprawdopodobniej, ale już będziemy bez hetmanów. Dla mnie to będzie jak najlepszy ruch. Niestety on tutaj, jak widać, nie gramy z graczem od pierwszej łapanki, jak widzicie. A co za tym idzie, bierzemy hetmana gońcem. I w tym momencie on już jest o jedną z najlepszych figur do tyłu.
Później, następnie my weźmiemy sobie tego skoczka naszym hetmanem, czyli z pola właśnie tutaj D osiem pójdziemy na pole D cztery. Teraz tak naprawdę jedyną opcją jest tutaj skasowanie właśnie tego gońca lub też dalsza prowokacja. Jak widzicie, gambit hetmański próbowałem tutaj i już osoba o wyższym tutaj stopniu ode mnie dała za wygraną. Zatem spróbujemy drugą partię. Mam nadzieję, że tym razem będziemy grali tutaj białymi. O, właśnie o to mi tutaj chodziło, żeby grać białymi. Już mamy uwolnionego tutaj, jak widzicie. Już mamy uwolnionego tutaj naszego gońca. I będziemy po prostu próbowali coś z tym zdziałać. Następnie przesuniemy pionka tutaj lub też w zależności od tego, jak to będzie się przedstawiać. Możemy postąpić w taki sposób, iż damy tego pionka tutaj, a następnie, czyli tak jak podejrzewałem, tutaj sytuacja będzie się przedstawiała. Będzie sytuacja tutaj z grożeniem mi. Jak najbardziej sytuacja właśnie, która będzie polegała na groźbach. Ale my w tym momencie już otwieramy sobie dwa pola, jeżeli chodzi o nasze tutaj właśnie gońce. Jak widzicie, zarówno tutaj mamy to wszystko obcykane, widzicie, a tutaj jest idealna defensywa. On nic już zrobić w tym momencie nie może. Więc okej. Ale my jesteśmy też przyblokowani, jeżeli chodzi o tego jednego tutaj właśnie gońca. Więc albo będziemy święcić tego gońca tutaj, a następnie próbowali atakować. I podejrzewam, że to nie będzie taka właśnie zła wymiana. Ale zanim to zrobimy, prawda, przesuniemy naszego gońca tutaj. Zaraz wam wyjaśnię, dlaczego tu. Gdyż jeżeli zbije skoczkiem, my zbijamy pionkiem. Teraz on próbuje właśnie zrobić taki oto ruch, więc my będziemy w tym momencie próbowali zrobić pewną magię, a mianowicie, mianowicie teraz, jeżeli my uderzymy tutaj, to albo będzie bicie, albo tego bicia też nie będzie. Jeżeli nie, to jest taka mała prowokacja, po prostu. Zobaczymy, czy ona przejdzie.
Może to bić koniem, a jednak i nie. Nie będzie tego bił, jak tutaj widzę. Bo wie, że wtedy ja tutaj uderzę. Ale dobra, my będziemy tu w takim momencie próbowali dalej. Dalej będziemy próbowali tutaj właśnie tymi trzema pionami ustawiać właśnie jak najlepszą linię. Zobaczymy, co z tego nam przyjdzie. Czy będzie coś z tego dobrego, czy też nie. To wszystko zaraz się okaże. Zainspirował mnie w ogóle właśnie tutaj do grania w szachy Marianczello, który bardzo mi się tutaj podobał. Ok, czyli zbił sobie tak jak chciał. Ok, jak najbardziej słuszny ruch w takim wypadku. My w tym momencie sobie po prostu zbijemy tego oto pionka tutaj, czyli pion za pion. Mówi się trudno. That's, takie jest po prostu życie. Jeżeli on teraz uderzy mojego pionka, ja zbijam po prostu jego pionka i w tym momencie mój pionek jest całkowicie bezpieczny. O czym możecie, będziecie mogli się zaraz przekonać. Jego ruchy są no niestety dosyć ograniczone. Może wejść tu, tu lub tu, lub może na przykład wejść tutaj, ale w tym momencie jest to już no niestety dla niego śmiertelna pułapka. Czyli w tym momencie znowu będzie próba wymiany hetmanów albo zakrywanie też tego hetmana tutaj, ale o tym się przekonamy za chwilę. Czyli propozycja wymiany hetmanów. Czy na nią będziemy szli, czy też nie? To jest teraz właśnie oto bardzo dobre pytanie. Więc możemy to zrobić, ale, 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 możemy dać też szacha. I jak widzicie, jeżeli damy szacha, król będzie musiał się odsunąć. Widzicie? Król musi się odsunąć, albo będzie próbował to przyblokować też i pionkiem. Ale wtedy my będziemy próbowali czym prędzej dojść do pola, w którym właśnie tutaj będzie, a jednak spróbował to zrobić w taki sposób. Ok, czyli goniec za goniec najprawdopodobniej. No nie na takie tutaj właśnie widzę, że też nie, nie są to osoby z pierwszej łapanki, jak widać. Chociaż poprzedni poddał partię bardzo szybko. Zobaczymy, jak to będzie przedstawiało się teraz. Ma ograniczone ruchy. Widzę, że będzie próbował w ten oto tutaj właśnie sposób działać, czyli pionek za hetmana. Jeżeli dam tu, to zbije mnie jeden koń. Jeżeli dam tu, to zbije mnie drugi koń. Więc niestety, ale w tym momencie ja muszę wycofać i będziemy dalej próbowali robić swój złowieszczy plan w postaci właśnie tutaj tego, aby Czyli poszła roszada, jak widzimy, poszła roszada. Ja liczę teraz na to, że najzwyczajniej w świecie tutaj zostanie dany pion. Z tą różnicą, że jeżeli byśmy jakoś tutaj wbili jakimś cudem dwoma figurami lub też i skoczkiem, byłoby inaczej. Możemy dać. Tyle, że teraz on dał straszliwą plamę ze względu na to, że wieżą kasuje mu hetmana. To był bardzo, bardzo duży błąd z jego strony. Oddał hetmana za tak naprawdę za darmo. To było po prostu przerażające. W tym momencie my, zobaczcie, zobaczcie, my już tutaj mamy możliwość bicia tak naprawdę czego chcemy, bo gdzie byśmy się nie ruszyli, tutaj leci kolejna figura. Jeżeli się cofniemy, poleci kolejna figura. On nie ma natomiast żadnej możliwości już tutaj, żeby się wybronić. Więc tak jak mówiłem, i teraz leci kolejna figura. I już w tym momencie ja jestem kilka figur do przodu. Jak na razie. Więc póki co tak sytuacja się przedstawia. No to w takim razie, skoro daje takie szanse, to będziemy lać ile wlezie tych jego właśnie tutaj mocnych figur, a następnie dopiero będziemy przechodzić do ataku. Więc zobaczymy, zobaczymy, czy teraz będzie próbował to bronić jakoś wieżą, czy może w jakiś inny sposób, czy wieża pójdzie. Tak, poszła tutaj, więc my w takim razie bijemy kolejną znaczącą figurę. Jak dobrze wiemy, pionkami bić do tyłu nie można, a co za tym idzie, będzie musiał strasznie, ale to strasznie się męczyć o to, aby tutaj móc cokolwiek zrobić. Dobrze, to my stosujemy w tym momencie taki oto myk. Nie jest on w tym momencie w stanie już ruszyć się tym pionem, ani nic z tych rzeczy, więc my tutaj mamy szansę na to, aby capnąć wieżę. Cóż to ten osobnik tutaj robi? Ja tego całkowicie nie rozumiem. Oddaje tak dobre figury jak wieżę tak naprawdę. W ogóle jest to dla mnie całkowicie niezrozumiałe. Ale może ma w tym jakiś głębszy plan. Podejrzewam, że najprawdopodobniej chce dojść tu i zamienić to w hetmana. Ale, ale, co w związku z tym? My teraz w tym momencie możemy zastosować po prostu zwyczajnie w świecie blok. I tym samym blokujemy.
Jeżeli on nas tutaj zbije, my zbijemy jego i pozamiatane. Ok, próbujemy jechać dalej. Wycofał wieżę, jak widzicie. Czyli nie dał tutaj uderzyć wieży. Czasami lepiej jednak tutaj zagrać defensywniej. Czasami jednak lepiej właśnie dać defensywę. Okej, dobra. Teraz my będziemy prowokowali. Będziemy prowokowali do zbicia tego tutaj, żebyśmy my mogli zbić tego pionka pionkiem. Poszło tak. Bardzo, bardzo właśnie to było niepotrzebne ze względu właśnie na to, iż samym królem już to mogłem zbić. Ale tutaj ja niestety dałem plamy z bardzo prostego powodu, ale będzie wieża za wieża. Teraz tutaj, jak widzieliście, poszedłem gońcem, nie ma on specjalnie wyboru, musi zbić, ale w tym momencie my już tak naprawdę mamy totalną przewagę nad nim, jeżeli on to zbije. Jednak nie, jednak poszedł w taki sposób i teraz zobaczymy, gdzie pójdzie tutaj właśnie dalej. Już tak naprawdę nie ma najmniejszych szans na to, aby tutaj cokolwiek zrobić, jak dobrze wiemy. Więc my musimy jakoś odblokować oto tutaj pole. Tylko czym je odblokować? Dobrze. Możemy zbić również tutaj w tym momencie, ale to będzie, podejrzewam, przypuszczalne zagrożenie tutaj. Właśnie dla nas, dlatego my wyjdziemy po prostu pionkiem i odblokujemy swoją wieżę. Jeżeli odblokujemy swoją wieżę, tak myślałem właśnie, że będzie tutaj taki ruch zastosowany. Następnie, jak dobrze wiemy, tutaj już w tym momencie będzie próbował nam kasować. Kasować jak najmocniej te wszystkie, wszystkie figury. Okej, dobrze, więc my w tym momencie zastosujemy po prostu cofnięcie się królem, albo tu, albo tu. Możemy tak naprawdę, więc cofamy się tym królem i on jedyne co może zrobić, to zbić pionka, ale jeżeli to zrobi i połasi się na zbicie tego piona, my w tym momencie będziemy bić tutaj hetmanem jego wieżę. Zobaczymy, zobaczymy, czy to przejdzie. Prawda jest też taka w tym momencie, że, że to i tak jest szachmat. Droczyłem się z wami przez pewien okres czasu, gdyż szachmat był oczywisty już od parunastu ruchów, ale byłem ciekaw, czy ktokolwiek z was zauważył to dużo wcześniej. Jak widzicie tutaj właśnie wystarczyło obejrzeć kilka filmików właśnie mm, Marianczello. Oczywiście link do jego kanału podam w opisie, tam możecie ze spokojem sobie zobaczyć najróżniejsze gambit królewski, tak właśnie gambit hetmański, gambit Evansa i przeróżne obrony, obrona sycylijska na przykład tutaj, więc każdemu zdecydowanie ten filmik polecam. Kanał Przepraszam, polecam. Link oczywiście będzie w opisie, gdzieś tam na samym dole będzie, podejrzewam, w opisie, więc możecie sobie wejść. To by było na tyle, jeżeli chodzi o szachy. I trzymajcie się, moje kochane dziwadełka. Dzięki Wam za oglądanie. Na razie i cześć.